Hejka, dzisiaj gramy w dorastanie, tak ta gra się nazywa i ja za bardzo nie wiem, o co w tym chodzi, ale pokazuje, że mi mm, pokazuje mi, że mam iść na pojazd Brawo Koszykówka, ale że co, że mm, nie wiem, o co w tym chodzi, więc nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. Idź na pojazd, okej. Okay. Dajcie dla mnie łapkę do góry, bo ja nie wiem kompletnie, o co w tym chodzi. A nie wiem, na jaki pojazd ja mam iść. Ile ja mam lat? Aha, sześć chyba. Nie wiem ile. Tu mi pokazuje, to chyba mam sześć lat, tak? Mm. Nie, na jaki pojazd ja mam iść? A tu, dobra. S- zastrzel kilka obręczy, stań na odciskach stóp, okej. Okay. Jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. I teraz celuj niżej. No halo. Jest, nie udało mi się. Czy ja mam serio za tą piłką gonić? Aha, nie. Dobra, ym, teraz tam. No halo. Jest, udało mi się. Ym, co teraz? Dobre strzały, jesteś sprawnym, zdobądź blok C R D ze sklepu. Okej. Idziemy do sklepu. Idziemy do sklepu, a wy w tym czasie zasubskrybujcie. I tu jest stacja paliw, a nie sklep. A tu jest chyba sklep, nie wiem. Czemu ja mam nadal tą piłkę? Dobra, tutaj to jest sklep. Tu jest jakiś piesek, wejdź do środka. Cześć piesku, kliknij drzwi lodówki, kliknij fioletową butelkę, okej. Tu i kliknij fioletową butelkę. Uzyskaj przyspieszenie. Ej, jakie ja mam przyspieszenie, normalnie. Szczęśliwe urodziny podnieśliście poziom. Idźcie do domu na imprezę, ale kto idźcie? Ja jestem sama. Aha, idźcie do domu, że e, ja i wy, nie. Idę do domu i tutaj, e, przepraszam bardzo, co ty robisz w moim domu? Idź tam do środka, okej, idę. Jest dzień dobry, przyjaciele! Otwórz prezent. Masz zwierzaka, graj z... Mam kotka! Muszę grać z nim na trampolinie. A gdzie jest trampolina? Tutaj, okej. Jest. Ja! I jak mnie odbiło. Ładny skok, czas na szkołę. Idź do pokoju sto jeden. Gdzie, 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 gdzie? Tylko muszę wejść do domu najpierw. A tam mam iść. Gdzie ja mam iść? Aha, do szkoły, dobra.
Ja mam siedem lat, więc idę do szkoły. <laughs> Idę do pierwszej klasy, widzowie. Ile to było? Trzy lata temu normalnie jestem w szkole. No i co? sto jeden tutaj jest tak. Idę się po... E, Joey ma cztery torebek z, z dziewięcioma cukierkami w każdej torbie. Ile ma cukierków? Cztery toreb... Cztery plus... Czekaj. Czekajcie. E, cztery z dziewięć w każdej torbie. Ile ma cukierków? Cztery podzielić na dziewięć. To było, czekajcie, cztery razy dziewięć to było, czy co? Nie wiem, o co w tym chodzi. Nie, ej, ja widzowie szczelam, bo nie wiem, o co w tym chodzi. Halo. Zgadza się, dwadzieścia siedem klikłam. I co teraz? E, czyli urodziny podnie... Co? I ja miałam osiem lat? Ja mam co chwilę urodziny, serio. O, napiłam się tego, tego soku. W ogóle nie wiem, o co w tej cho- grze chodzi. Dzień dobry! Otwórz przycisk, kliknij na niego. Mam rower! Wiedziałam, że mam rower, bo jest ok. Przecież naście... Ej, o, dobra, jedź rowerem, podejrzyj za strzałką. Ale ja nie wiem, jak się jedzie. Czekajcie, bo ja nie wiem, jak na niego usiąść. O, dobra. Aha, dobra. I to się jedzie normalnie jak w prawdziwym życiu. Podejrzewaj za strzałką, okej. Nie. O. Dobra, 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 stop, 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 stop. Teraz gdzie ja jadę? Prosto cały czas? Tak prosto. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Teraz tu i co teraz? Już prawie, ale gdzie mamy jechać? A tu teraz? Tu teraz, dobra. Mam idź na drzewo, na plac zabaw. Okej, aby przeskoczyć krawężniki. Co? A gdzie jest plac zabaw? Bo nie mam pojęcia. Gdzie jest plac zabaw? Ej. Jak ja potem wrócę do domu chyba strza- ze strzałką. O, plac zabaw jest, widać. A to będzie ciężkie, aby omijać krawężniki. Gdzie tu jest ten? O nie, wywróciłam się. Widzowie, ja em, nie umiem jeździć na rowerze. <laughs> Normalnie nie umiem jeździć na rowerze. Dobra, teraz jedziemy, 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 jedziemy. No, ej, ja tam nie umiem wjechać normalnie.
O, jedź na szczyt małego parku rowerowego. Aha. Lub chodź. To może e, będę... E... O, szła. Tu na placu zabaw mam rower zaparkowany. I idziemy, idziemy, idziemy. Aha, dobra, no. Muszę rower wziąć. Jedziemy. Nie. Nie jedziemy. Ej, tu się mega ciężko skręca i w ogóle wszystko. Przewróciłam się. Jeszcze raz się przewróciłam. Jeszcze raz się przewróciłam. I tu jest ten park? Co ja mam tu ro... Ja, ej, co? No i się przewaliłam. Normalnie szczęśliwie. Mam dziewięć lat, widzowie! Tak na serio to ja mam za trzy miesiące w marcu. Znaczy za dwa miesiące. E, więc mam teraz w tej chwili też dziewięć lat, więc... No nie, ja się przewracam. Muszę, muszę jechać, muszę jechać szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Mm. Jadę po drodze, bo nie chcę się wywalić. O, tu mam domek. Ej, czemu ktoś jest w moim domu? What? Dzień dobry! Otwórz prezent, kliknij na niego. Mam dziewięć lat i co dostałam? Dostałam... Zwierzaczka ma... Mm, serio smoka mam? Nie, no nie wytrzymię. Idę tu. I co, w co ja mam się bawić z nimi? Skakać mam? Serio? Wii. Nie no, widzowie, nie będę was tak zanudzać. Idziemy, idziemy po mój bumerang, okej. Znajdź swój bumerang, muszę go... Dobra, tu i co dalej tutaj? Tu mam go znaleźć? Gdzie on jest? Przeszukaj swój pokój w poszukiwaniu bumerangu. Dobra, ale gdzie jest ten bumerang? Tu? I mam... Mam! Mam go! Mam go! Mam go! Mam go! Halo? Co teraz? Idź na podwórko, okej. Tam jest miejsce, aby go rzucić. Ła! Rzuciłam go i teraz... Ej, on miał do mnie wrzucić. Wrócić. O, dobra. Eee, co ja mam? Czemu mi tak strzałka pokazuje?
Co ja ma? Czemu w moim... Aha, dobra. Domu jest jakieś coś dziwne, nie wiem. Jacyś inni ludzie są inni. <gasps> Dinozaur? Nie, no nie wytrzymię. Klikam na niebo i mam nadzieję, że on na mnie, do mnie wróci. Widzowie, ja mam już dziesięć lat, więc idę na urodzinki. I co to jest za dinozaur w ogóle? Dobra, mam dziesięć lat. I co? A gdzie jest moja komunia w ogóle? Mam dziesięć lat, halo. Masz de- <gasps> deskorolkę! Zawsze marzyłam o deskorolce. O, moja desko... Nie rower! Deskorolka! Jedź na skate. Nie wiem, jak to się pisze, przez gigantyczny park, park łyżwiarski. Ja nie wiem, jak to się... Jak na tym się jeździ, bo nie wiem. Podążaj za strzałką, okej, ale ja nie wiem, jak to się, tym się jeździ. Jezus Maria. Nie umiem tym jechać. Pff, co ja zrobiłam? Ej, ja nie umiem tym jechać, widzowie. Ej, ja nie umiem normalnie. Patrzcie, jak śmigam. Normalnie już jesteśmy na skate parku i idziemy e, przez gigant. Okej, idź lub jak wolisz. Okej, ale co mam ja zrobić, jak ja nie umiem na tym jeździć? Ym, no hello. Ej, patrzcie, jakiego ja drifta zrobił. Jak ja umiem jeździć? Ej, mega. Nie, nie umiem jeździć. Ui. To teraz. Eee, Okej, podążaj za strzałką. Ja tu nie umiem wjechać. Gdzie ja wjechałam, widzowie? Roma, ajaj. Mnie to aż na sam widok boli. Ja nie umiem z tego wyjechać. O dobra, wyjechałam. Wish. Ale fajnie, ciepło mi za mapę. Jeśli graliście już... Gdzie ja jestem? Ej, jeśli graliście już w takie coś, to właśnie dajcie znać, bo ja nie wiem, gdzie mam iść i w ogóle co ja mam robić. Dobra, podejrzę za strzałką, to ten gigantyczny skate park. Gdzie jest mój rower? Znaczy deskorolka. Gdzie jest moja deskorolka? Dobra, idę za strzałką. Dobra, idę, nie, jednak nie idę za strzałką. Nie no! Co ja w ogóle nie umiem w to grać. Gdzie ja mam iść? Bo nie wiem. Dobra, prosto i co potem? Idę za strzałką, idę, no.
Tu i co, ja mam iść na tą ścianę? Nie, tam nie odważę się iść. Tu? Oni chcą, żebym wypadła poza mapę? Jedź swoją, s- ale ja nie mam deskorolki. Podążę jest za strzałką, okej. Idę za strzałką, bo nie mam swojej deskorolki. O, jest! Jest jakaś de... A nie ma. Tu bym se pojeździła, a nie. Co teraz? Mam się cofnąć? I co się... What? Aha, idę za strzałką. Co dalej? Aha, mam iść tu, okej. W ogóle to się, to się dziwnie gra, widzowie. Iść tutaj, co dalej? Co dalej? Mam się zawrócić, okej. A tu mam iść? Ej, ja nie wiem gdzie, a tu, dobra. Idziemy, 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 idziemy. I co jest? Iść tu i tu. Co teraz? Aha, mam iść do domu na imprezę, bo mam urodziny. I mam, widzowie, mam jedenaście lat. Jeśli wy też e, tyle macie, to dajcie łapkę do góry. Albo napiszcie w komentarzu, bo ja na tą chwilę mam dziewięć, a za dwa niecałe miesiące mam dziesięć. Więc oczywiście będę nagrywała, jak będą moje urodzinki. Więc teraz idziemy na urodziny prawdziwe. Do mojego domu. Oczywiście nie mojego, tylko bo tu się kręcą obcy, nienormalni ludzie. Widzicie? Mam imprezę i co, i co? No, jak nie inna prezent. Co dostałam? I co dostałam? Masz procę, wypróbujmy. Ej, proca na urodziny, serio? Mm, what? Aha, tu mam stanąć, dobra. I co teraz? Ale fajnie. E, tu i co dalej? Tak, okej. Mam w te dziurki trafić? One, two. Co się stało? Widzowie, ja... No, ej, czemu ze mnie? Aha, ten ogień. Ja nie wiem, o co w ogóle z tym chodzi, a to jest nudna dla mnie trochę gra, więc wiem, że się znudziliście, więc będzie z tego part dwa. Może.
Ale jeszcze nie wiem, bo jak my, bo jak to ma trwać w nieskończoność, to nie wiem, bo mam dopiero jedenaście lat, a gdzie tam, mm, gdzie tam dwudziestka. Więc jak będę miała więcej niż dziesięć lat, znaczy więcej niż dwadzieścia lat, to się widzimy, bo teraz mam jedenaście i jestem w takim wzrośnie, a jak będę mieć dwa, trzydzieści albo czterdzieści, to będę tak siedzieć i się nie ruszać. Więc em, teraz to była part jeden, a part dwa będzie, jak będę w to grać i będę miała więcej niż dwadzieścia lat, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!